To jedna z takich opowieści, które rozwalają człowieka od wewnątrz. Po wysłuchaniu pozostaję w ciszy, bo trudno mi znaleźć słowa, żeby opisać, co czuję. Ścisk w gardle, łzy w oczach, niemoc, ból w sercu. Ktoś inny napisał: leżę w łóżku, w ramionach śpi moja 5-miesięczna córeczka. Ja słuchawka w uchu i słucham. Łzy mi lecą i zadaję sobie pytanie, jakim trzeba być człowiekiem, aby dziecku takie krzywdy wyrządzać. Bardzo poruszająca historia skromnej kobiety, która pięknie mówi o miłości. Ktoś inny napisał: Pani Bożenko, będzie dobrze, jestem tego pewna. Jest pani wspaniałym człowiekiem. Pani Bożenko, jest pani wielka, jest pani cudowna i należy się pani wszystko. Jest pani inteligentna i dobra.
Dzięki za wszystko.
Jest czwartek, 9 listopada. Kwota zbiórki przekroczyła 200 tysięcy w ciągu 3 dni. Serce rośnie i się cieszy. Słów brak, co się dzieje i niech się dzieje. Pani Bożenko, dobry duszku, otrzyj łzy, tulę cię mocno. Chciałoby się napisać coś mądrego, ale tak mnie poruszył ten film, że napiszę tylko to. Życie i ten cały świat jest niesprawiedliwy. Życzę pani Bożence dużo zdrowia i spełnienia marzeń.
No już.
Pani Bożenko kochana, cały pani reportaż beczałam z całego mojego serca. Życzę pani Bożence dużo zdrowia i żeby spełniły się wszystkie jej marzenia. Niech już tylko będzie dobrze. Skłania to do refleksji, aby przestać tak ciągle gonić i narzekać, że ciągle nam mało tych rzeczy materialnych, które względem tych wyżej wymienionych są nic nie warte. Dziękuję, Bożenko, bo dzięki Tobie właśnie sobie to uświadomiłem. Modlę się o dom dla Ciebie, Bożenko, i przesyłam ogrom miłości oraz cegiełkę na Twój dom. To wszystko są komentarze, które właściwie się nie kończą. I każdy pisze w podobny sposób. Wszyscy Cię wspierają, są z Tobą.
Spełniło mi się te marzenia. Wreszcie się nie będę już tułać. Jesteście wspaniali, Michał.
Jest coś takiego, co chciałabyś powiedzieć tym wszystkim ludziom, którzy są teraz wokół ciebie?
Kochani ludzie na całym świecie, dziękuję wam za dobroć, którą macie w sercach. I niech te wasze serca cały czas płoną tą miłością, którą macie w sobie. Te drzwi, które będę miała w mieszkaniu, niech one zawsze będą otwarte dla wszystkich ludzi. Zawsze ich przyjmę ciepłą herbatą, jakimś ciastem, jakimiś cukierkami. Marzę po mojej śmierci, żeby ten dom poszedł na cel charytatywny, a jeślikolwiek jakieś pieniążki z tej zbiórki zostaną, żeby przyznać na Centrum Zdrowia Dziecka Matki Polki w Warszawie, które dzieci wymagają leczenia.
Cel charytatywny. Mhm. Mhm.
Michale, panie Pawle, spełnijcie tą moją wolę, żeby ten dom, który będę miała, żeby poszedł na cel charytatywny i pieniążki to samo, na inkubatory, na leczenie dla dzieci, na Centrum Zdrowia Matki Polki w Warszawie. To Michale i Pawle przekazuję wam.
Jeżeli taka będzie twoja wola, to oczywiście to jest twoja wola. To my możemy jej tylko wysłuchać.
Tak chcę zrobić.
Natomiast ja bym chciał, żeby przede wszystkim był ten dom, żeby go wyremontować, żeby zadbać o wasze zdrowie. A jeżeli zostaną wam pieniążki, to jak najbardziej.
To chcę przyznać na cel charytatywny dla dzieci. Co zostanie, żeby tak sprawiedliwie było, żeby część pieniążków poszła tu, dom tu, a co zostanie, żeby poszło na Centrum Zdrowia Matki Polki. Dla chorych dzieci, dla noworodków, które mają chore serduszka. Niech to idzie na dobry cel.
To jest bardzo wzruszające, co mówisz.
To właśnie chcę zrobić.
A powiedz mi, Bożenka, jak sobie wyobrażasz ten swój nowy dom, jak już tam jesteś myślami? Jak on będzie wyglądał?
Tak sobie myślę, że będzie jakiś pokój, jakaś łazienka, żeby było gdzie się umyć. Jakiś piec kaflowy, pralka, woda, takie różne rzeczy, żebym miała gdzie ugotować, żebym nie musiała, jak kiedyś pukałam na dworzu ciuchy. Właśnie o takim domku marzę. I żeby latali szczęśliwie moje zwierzaki. Punia, Azor, Gucio, Tysia i Junior. Żeby one mieli swoje własne podwórko.
A wiesz, co mi obiecałaś?
Jajka, pomidory, ogórki, warzywa, ziemniaki.
Będziesz miała swój ogródek, kury?
Tak.
Gęsi chcesz mieć, tak?
To właśnie będziecie mieli.
Super sprawa.
A jeszcze jak ci ludzie będą chcieli, co pomogli, to też im dam.
Dom najpewniej powstanie gdzieś tutaj w pobliżu stajni. Będziesz chciała zrezygnować z pracy, czy będziesz dalej pracować?
Nie, dalej. Dokąd będę miała siłę, będę pani Małgosi pomagać. Nie zostawię jej.
Następnym razem, kiedy przyjadę nagrać cię w nowym domu, bardzo chciałbym cię zobaczyć z nowym uśmiechem. Żebyś mogła się dużo uśmiechać. Wiem, że Paweł działa też w tym temacie.
Wiem. Wiem. Wiem o tym.
Chciałabyś się tak w pełni do końca uśmiechnąć?
No. Nigdy się tak jeszcze nie śmiałam.
No co, Bożenka, to niedługo do ciebie znowu przyjeżdżam.
Zapraszam.
Zobaczyć, jak mieszkasz.
Drzwi są zawsze otwarte dla was. Dla Michała i dla Pawła. Żeby tacy wszyscy ludzie byli, jak wy to robicie, to na tym świecie naprawdę by była taka miłość. Ten świat by był całkiem inny. Że już nikt by nie płakał. Może też cierpicie. Tak samo. Ale ta dobroć do was wróci. Podwójnie, stokrotnie. To, co żeście mi dali. I jeszcze mam dla was jeden wspaniały prezent, który wam chcę pokazać, jak dla was napisałam. Jak będziecie umieli rozczytać, to przeczytajcie go. To jest ode mnie. Chcę wam go pokazać.
Nie wspomnieliśmy tego w pierwszym filmie, ale masz problemy z pisaniem, więc to, co napisałaś, jest naprawdę wyjątkowe. Jak długo pisałaś ten list?
No, tak ja wiem. Trochę parę kartek od zeszytów poszło. Ale pierw próbowałam tak pisać literkę B, C, tam Ż, czy tam OM i tak później stopniowo znalazłam w telefonie, jak to mówiąc, takie alfabet i były litery napisane, jak OM wygląda, jak Ż, jak B, OM, T, T i tak po tym właśnie, po jednej literce i chcę właśnie wam to dać, pokazać.
Próbowałaś najpierw? Alfabet? Mhm.
Podziękowania dla was wszystkich. Zbliżają się święta, najpiękniejszy dzień w całym życiu, raz do roku. Kochani ludzie, ja wam życzę wesołych świąt, radości, uśmiechu. Tysiące słów do opowiedzenia, ale jesteście super. I niech te święta będą dla was tak samo radosne, szczęśliwe i spokojne.
To co, Bożenka? Widzimy się za jakiś czas, jak wszystko będzie gotowe. Przyjeżdżam do ciebie, pokażemy widzom to wszystko, co udało im się stworzyć, bo to jest ich wielkie dzieło.
Wiem. I dzięki im za to.
Cegiełka po cegiełce.
I ta cegiełka też nie pójdzie na marne później. Pójdzie znowuż na inny cel. Taki uczynek. Niech ta cegiełka wędruje cały czas przez cały świat. Cegła po cegle. I to się wszystko zbiera.
Bożenka, nie płacz już, uśmiechnij się.
Ale nie wiem, te łzy lecą ze szczęścia, z radości, że wreszcie będę miała od dobrych ludzi, którzy mi wsparli, dali mi wymarzony dom, gdzie będzie sporo chodzić kur, gąsek.
Nie mogę się doczekać, jak pokażemy to wszystko widzom. To nie jest tylko prezent dla Bożenki, to nie jest tylko jej nowe życie i nowy dom, ale przede wszystkim coś, co dało mi takie osobiste, nie wiem jak Paweł u ciebie, takie poczucie, że ten świat jednak nie jest taki całkiem spisany na straty, że są po prostu zwyczajnie dobrzy ludzie, którzy gdzieś tam są. Nie wiem, gdzie oni są tak na co dzień, ale oni są, żyją w swoich domach.
Tak, to jest taka przygoda, która uskrzydla. To jest coś takiego, czym naprawdę żyję. Budzę się 7 rano i mailuję z różnymi osobami. Jestem zaskoczony, bardzo mile zaskoczony i słuchajcie, czuję tą odpowiedzialność, naprawdę. Czuję tą odpowiedzialność. Gromadzi się wokół nas coraz więcej, coraz więcej ciekawych osób, nawet jeśli chodzi o pośredników biur nieruchomości. Jedna z pań angażuje się bardzo mocno w swój czas prywatny. Już nie działa w ramach biura nieruchomości, tylko pochodzi stąd, zna tą okolicę i ona też szuka. Przynajmniej dwóch architektów, są to obie kobiety i obie mają na imię Beata. Dlatego musiałem sobie w telefonie wpisać, że Beata architekt z Krakowa i Beata architekt z Wrocławia i na pewno oglądają ten film, także będzie im miło. Obie są zaangażowane w ten projekt, obie zadeklarowały pomoc. Mamy radcę prawnego, który chce nas wspierać. Mamy lokalnego wytwórcę domów szkieletowych. Nie wiem, czy będzie nas stać na taki dom szkieletowy, ale jedno jest pewne, że jest zainteresowany. Słuchajcie, zmienialiśmy w sumie w porozumieniu z Michałem, bo ja musiałem się z kimś konsultować pierwszy raz w życiu. Organizowałem zbiórkę pieniędzy i no po prostu widać było, że wy chcecie więcej dla Bożeny. Dlatego staraliśmy się zwiększać tą zbiórkę adekwatnie do tempa wpłacanych pieniędzy, zainteresowania.
Chcemy to zrobić porządnie, słuchajcie, tak, żeby to było przykładem dla też następnych osób, które chcą zrobić coś dobrego. Raczej szukamy, słuchajcie, gospodarstwa do remontu. To wszystko będzie dokumentowane w formie faktur, rachunków. Jeśli jakieś wydatki się pojawią, one będą dokumentowane, bo chciałbym w momencie, kiedy ktoś mnie zapyta, wziąć taki segregator i pokazać. Oczywiście Bożena będzie właścicielem tej nieruchomości. Co ciekawsze, już pani notariusz powiedziała, że pieniądze pochodzące ze zbiórki są odrębną własnością. Także tu nie ma nawet wspólnoty małżeńskiej. Także to będzie jedna osoba, Bożena, która aktem notarialnym zakupi działkę, dom do remontu.
Akt notarialny.
No to już, tak jak wiecie, zależy od sytuacji tego, co znajdziemy. Także ona będzie jedynym właścicielem. Tym samym ona będzie zawierała też umowy na wszelkie media i w tym jej też oczywiście pomożemy. Także to będzie rzeczywiście udokumentowane. Wszystkiego dopilnujemy, jeśli chodzi o własność. Na pewno osoby, które mają jakieś pomysły, to naprawdę kontakt, najlepszy jest kontakt, myślę, przez tą zbiórkę. Tam na pomagam.pl, tam można się skontaktować. Można się rzeczywiście ze mną skontaktować. Ja się staram na te wszystkie wiadomości odpowiadać i zapraszam takie osoby, które chciałyby poświęcić swój czas. Po prostu, albo umiejętności. Też Michał mi opowiadał, jest osoba, która chciałaby zrobić meble. Te deklaracje oczywiście bardzo traktuję poważnie i będziemy to wszystko na odpowiednim etapie uruchamiać. Jeśli chodzi o Bożenę, z początku w ogóle, jeśli chodzi o takie cyfry, to jest jakby trudne do wyobrażenia nawet dla nas, a Bożena tym bardziej mówi na początku, ja rozumiem, róbcie co chcecie, ale ja chcę, tylko chciałem mieć kawałek dachu nad głową, ja to wszystko wyremontuję i tak dalej. Natomiast Bożena powoli chyba zaczyna rozumieć, że to się prawie stało. Teraz jest tylko, zależy to od właśnie czasu, pracy i jej nastrój jest zupełnie inny. To, czego możecie być pewni, kochani darczyńcy, że zmieniliście już Bożenę. To już jest inny człowiek, jeśli chodzi o nastrój, wiarę w ludzi.
Tak.
No, jest naprawdę widać ogromną różnicę. Jak doprowadzimy ten projekt do końca, to myślę, że będziemy mieli wszyscy taki fajny sukces, który zapamiętamy do końca życia. Jeśli pójdziemy w kierunku zakupu nieruchomości, remontu, to będzie prawdopodobnie 3-4 miesiące, myślę. A jeśli pójdziemy w kierunku budowa domu, nawet szkieletowego, na działce nieuzbrojonej, na której trzeba uzyskać zezwolenia, na której trzeba uzyskać media i trzeba w dodatku ten dom wybudować, to myślę, że pół roku to jest bardzo optymistyczna wersja. Natomiast bądźcie pewni, że to się wszystko dzieje i że będzie trzeci film.
W każdym nieszczęściu nagle się okazuje, że jest jakaś taka wielka kropla szczęścia. I tą kroplą szczęścia my się znaleźliśmy w jakimś nieszczęściu razem z Bożem. Ktoś nas otoczył kroplą szczęścia. I ja jestem w takiej, wydaje mi się, że troszeczkę jesteśmy w takiej bańce, którą dotykamy, ale jesteśmy zaopiekowani. No.